O kogo moje oczy widzą z samego rana, witam serdecznie, panie Bogdanie.
A witam, witam, przyjechałem z rana, bo nie ma co czekać i trzeba tę naszą transakcję kończyć.
Czyli rozumiem, że pan się zdecydował?
Ja to od samego początku zdecydowany, tylko musiałem się z tym przespać. A no i pieniądze z banku pobrać.
No to w takim wypadku, skoro wszystko mamy, to chodźmy może do domu, kawy zrobię i spiszemy umowę, no i się rozliczymy, bo przecież nie będziemy tego robić na środku podwórka.
Co prawda kawy zbytnio nie pijam, ale łeb mnie coś ćmi od rana, to może jak kawulca strzelę, to i przejdzie?
Ja to jak nie strzelę kawulca czarnego jak smoła, to na obroty wejść nie mogę z rana, to zapraszam serdecznie do domu, a ty, synku, leć tam mamie powiedz, niech ciasta ukroi.
No dobra, to wezmę tylko kasiorę i papiery z Lublina.
A ja idę mamie powiem, niech wstawi wodę na kawę i ciasta ukroi. No i cóż, tata z panem Bogdanem się rozliczają, spisują umowę. Ja sobie wyszedłem na dworek, ostatnie spojrzenia na sześćdziesiątkę. Co prawda pan Bogdan daleko nie mieszka, więc pewnie jeszcze będziemy ją widywać, ale no już nie w naszym podwórku, że tak powiem. Niby to tylko maszyna, ale wszystkim nam jest szkoda tego ciągnika, bo się człowiek przywiązał. Trochę wspomnień z nim jest, no ale musi zrobić miejsce dla czegoś nowszego, większego, lepszego. No i co? Mam nadzieję, że już niebawem tutaj coś właśnie fajnego na gospodarstwo wjedzie.
No to co, panie Bogdanie, ciągnik oficjalnie jest już pana, mam nadzieję, że będzie służył godnie.
Ja go tam zimą na warsztat wezmę, to dopracuję się. Maszynę jak należy, no i pewno zostanie już na stałe. Panie Andrzeju, tak jak rozmawialiśmy, mogę mieć prośbę, by mi pan go zaprowadził na podwórko. Ja pana Lublinem z powrotem odwiozę oczywiście.
A no tak nie ma sprawy pewnie, że go panu zaprowadzę, a to nawet i fajnie, bo ostatni raz się nim przejadę na to rozstanie.
No bo ja miałem wziąć kogo, żeby tu przyjechał ze mną i ciągnikiem wrócił, ale nawet nie ma kogo. Wszystko już od rana pod sklepem urzęduje i zadowoleni. To jest życie, kurde mol. Nie robi się, a się pije.
A no co pan zrobisz? Ci, co nie piją, to przy wykopkach teraz robią i jakbyś pan chciał kogo do roboty dorwać, to nie ma szans. A ci spod sklepu to wiadomo, że od rana już po piwku albo po winku. Po co mają robić, jak złomu dorwią, a to tu, a to tam i biznes się kręci.
Nic się nie poradzi. Jedziemy do mnie.
No i co, synu, ostatnia moja przejażdżka tą maszyną. Smutno trochę, ale z drugiej strony jak pomyślę, ile razy klnąłem na nią, to już mi lżej na sercu, że coś lepszego się kupi.
A no pewnie, tato, i dodatkowo udało nam się wyrobić z tym wszystkim jeszcze przed przetargiem, który już na dniach. Także będą pieniążki na nowy ciągnik dzięki temu.
I jakby się nie zdążyło sprzedać do przetargu, to i tak by się dało radę, ale tak to będzie lżej, no i jest z głowy. A maszyny będą ciekawe, oj ciekawe na przetargu i już wiem, na co się tam nastawić.
A powiesz, tato?
Nic nie będę gadał, bo ty papla jesteś, jadę, nie mam czasu, a ty idź tam mamie lepiej pomóc zimnioki na obiad strugać.
Kurde, ale tata to jest. Było ostatnio nawet oglądać, co tam będą za maszyny na sprzedaż i nie chcę nic powiedzieć, nie chciał mnie tak samo zabrać. Normalnie masakra. No i papa sześćdziesiątka pojechała sobie już do nowego właściciela.
Ło kurczę, tato, ale że się normalnie wyelegantował. Co to za święto dzisiaj? O, i dziadek dzisiaj z nami jedzie? I dziadek też taki wyelegantowany? No ja nie wiem, chyba jakieś normalnie święto w parafii dziś.
No, no, ty tam sobie podśmiechujek nie rób, bo w domu zostaniesz zaraz i tyle będziesz przetarg widział.
A już daj dzieciakowi spokój. Niech jedzie, a nie w domu będzie ino przy książkach siedział. Ale swoją drogą to naprawdę żeś się wyelegantował i naperfumował, jakbyś na zabawę jechał.
A daj ta wy mnie spokój już i nie denerwujcie mnie, wsiadać do Poloneza i jedziemy, żeby trochę przed czasem tam zajechać.
O cholera jasna, muszę zobaczyć, czy chałupę zamknąłem, bo już z tego wszystkiego nie pamiętam, a babcia na wieś pojechała plotkować. A no i przy okazji też się perfumem psiuknę, co by gorszy nie być.
No to dawaj tato raz dwa, bo naprawdę czasu nie ma. No gdzie on jest do cholery? Czasu nie ma, a on poszedł i zginął.
Ja to nawet nie wiedziałem, tato, że dziadek z nami jedzie na ten przetarg, bo nic żeś wcześniej nie mówił.
No jedzie, jedzie, bo przecież jak kupię traktor, to kto mi Polonezem wróci? Tyś za mały jest, a i tam drogi ruchliwe, to nie ma mowy, żebym cię wsadził, no to dziadka zaangażowałem.
A no tak, w sumie to ma sens. Teraz już rozumiem, czemu dziadek z nami jedzie.
Tak czy siak i tak od samego początku chciał jechać, no bo i co ma do roboty teraz w chałupie? Weź no tam idź go pogoń, bo trąbie i trąbie, a on nic, kurde blacha.
Eee, no sprzętu to tutaj jest dzisiaj dosyć dużo do sprzedania. No i z tego co widzę, ludzi też trochę zainteresowanych się kręci. To co, idziemy oglądać maszyny?
Ja to już dawno wiedziałem, co tu na sprzedaż będzie, ale martwi mnie tylko, by kupujących nie było dużo, bo tak to handelek się nie uda po mojej myśli.
Uda się, uda, zobaczysz, że dobrze będzie, nie ma co panikować na zapas. Patrz, wnusiu, twój dziadek na większości sprzętów, co tu stoją, robił za dawnych lat. I to było coś, a teraz wyprzedają.
Ano, czasy się zmieniły. Kiedyś takie sprzęty to tylko w państwowych spółkach w większości, a teraz każdy, kto gospodaruje, to sam sobie prawie że obrobi pola, a druga kwestia, że mali gospodarze zanikają, to i S K R ma mniej roboty i słabo wszędzie.
Ano wiadomo, teraz już im nie potrzeba tyle sprzętu, co kiedyś. No to jak się mają zadłużyć i skapitulować, to lepiej to sprzedać i działać dalej w tym zakresie, co jeszcze na niego zapotrzebowanie jest.
Dobra, chodźcie, nie będziemy tu tak stać. Idę się tam dowiedzieć co i jak.
Tata z dziadkiem poszedł tam załatwiać jakieś sprawy formalne, jakiś wadium, nie wadium, żeby mógł brać udział w licytacji, a ja tak sobie chodzę, spaceruję. Zobaczcie widzowie, jaka kurczę ładna osiemdziesiątka. No miodek po prostu, tu jest tyle pięknego sprzętu. Aj, żeby tylko były pieniądze, to wszystko byśmy chyba tu kupili.
A witam, co ty tu, Marcinku, robisz? Kiedy my się nie widzieli.
A witaj, wujek Kopelat. No czasu nie było, cholerka roboty na gospodarce było co niemiara, to wiesz.
A no wiem, wiem, u nas to samo, a teraz my na przetarg przyjechali, jaki ciągnik kupić może.
A no ja w sumie przyjechałem zobaczyć, co tu jest może i też coś kupię.
A u was przecież sześćdziesiątka i czterdziestka na gospodarce to co, nie dają rady?
Hektarów trochę jest, teraz dzierżaw doszło galancie, no i sprzedali my sześćdziesiątkę parę dni temu, bo też się psuła na potęgę, więc przelała się czara goryczy. Coś większego planuję kupić, ale czy się uda, zobaczymy. A no i trzydziestkę z turem my kupili.
Ło, cholerka, wujek, to dzieje się u was. Muszę tam zajechać koniecznie. I zobaczyć ten nabytek. Szkoda swoją drogą, że nie widziałem o sprzedaży sześćdziesiątki, bo może by my kupili, ale z drugiej strony jak się sypała, to nie ma co.
Dokładnie tak, idziemy oglądać sprzęty, póki jeszcze się licytacja nie zaczęła. Powodzenia tam.
No, no, wzajemnie, oby coś się udało wylicytować.
Zobaczcie, kurczę, nawet tutaj Star dwieście czterdzieści cztery jest normalnie w bardzo fajnym stanie, także ciekawa maszyna. Nie wiedziałem nawet, że nasz S K R ma stara. Pewnie nie był używany i dlatego nie wiedziałem, bo co oni tam teraz mogliby nim wozić? Jeszcze pewnie za dobrych czasów to jakieś towary, nie towary, a teraz to pewnie stoi, no i co? Nawet S K R, zobaczcie, że przyczepę jakąś sprzedaje, która właśnie jest do osiemdziesiątki podpięta, ale osiemdziesiątka stan ma bardzo fajny. Widać, że chyba ją trochę szykowali przed tym przetargiem, bo no wygląda bajunia po prostu. Większość sprzętów, co tu stoi, to ja w ogóle nigdy na oczy nie widziałem, żeby S K R gdzieś tam w naszych okolicach tym jeździł. Może gdzieś tam kiedyś to pracowało, ale musiało to chyba za bardzo nie być właśnie używane. Nawet i Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć się znalazł. Pewnie już teraz od długiego czasu też za bardzo nie używany, bo też nawet nie kojarzę, żeby coś takiego tutaj było. No i pługi nawet się znalazły, no pełen full wypas dzisiaj. I tutaj nawet Zetorek duży, proszę bardzo, ale jego to akurat kojarzę, bo nieraz tutaj przyjeżdżał do kiszonki do nas, jak kosili. No ale już trochę czasu go też nie widziałem. Przypuszczam, że jakieś tam, e, poważniejsze, e, problemy techniczne ma i pewnie dlatego go sprzedają. Zresztą no mają tych ciągników dużo, więc teraz już też tyle tego nie pracuje w S K R-ze. Tak jak tata wcześniej mówił z dziadkiem, no to kurczę, ludzie już teraz mają swoje maszyny, więc no S K R już tak bardziej na żniwa, na jakieś cięcie właśnie zielonek jeszcze czasami, czy tam kukurydzy na kiszonkę, albo tam właśnie na ziarno, albo słonecznik, chociaż to też mało kto sieje, a reszta to tam już wszystko każdy sam obrabia. No ale ta dziewięćset cztery też niczego sobie, nie będę wsiadał, bo jeszcze potem będą mówić, że coś popsułem, czy będą krzyczeć, nie, dam sobie spokój. Ale naprawdę maszyna fajna. Ciekawi mnie najbardziej z tego wszystkiego to, którą maszynę, e, czy maszynę ewentualnie tata sobie wybrał i będzie licytował. Bo no na pewno nie wszystkie, on już tam na pewno ma coś upatrzone, jak już wiedział wcześniej, co będzie na licytacji. Także o tym już dowiemy się w następnym odcinku, moi drodzy. Ja na dzisiaj kończę, dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeszcze Star tutaj na planie pięknie was żegna. A propos, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Star. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie rozstrzygnięcie licytacji. Trzymajcie kciuki i piszcie w komentarzu, co wy byście tutaj chętnie wylicytowali, albo co, jakie propozycje macie dla nas, co mamy my tutaj licytować. Trzymajcie się, hej!